Walka 17 w czerwonym narożniku Babral Mateusz z Matyja Boxing Academy. Jego przeciwnikiem będzie Rowiński Alex, zawodnik z Wałbrzycha.
Organizatorem oczywiście tutaj Matyja Boxing Academy, a również Małopolski Związek Bokserski.
Kategoria wiekowa kadet do 63 kg.
Witamy prezesa Małopolskiego Związku Bokserskiego Piotr Snopkowski. Witam Państwa serdecznie.
Oboje mają po 15 lat.
Witamy Cię, Piotrze. Jesteśmy gotowi. Ring wolny. Runda pierwsza.
I zaczynamy to 17 starcie. No tutaj widać, że zawodnik z Wałbrzycha nie będzie się bił. Taki scenariusz wykreślił sobie trener Kaczor Boxing Team na tą walkę. Operowanie lewym prostym i dobre teraz zejście na nogach Rowińskiego. Takimi sierpami, overhandami próbuje zaskoczyć Babral. Spokojnie na razie prowadzi tą walkę Rowiński, dystansując sobie lewym prostym zawodnika z Matyja Boxing Academy. Dobre odchylenie przed prawym sierpem. Spokojnie, spokojnie podchodzi do tego pojedynku, ale teraz przestrzelona seria z dobrego dystansu wyprowadzą te ciosy Rowiński. 10 sekund do końca tego pojedynku. Zmienił pozycję teraz
Koniec rundy. Brawo panowie. Pierwsza runda za nami, a przygotowuje się Grzegorz Borowiec.
Rowiński.
A jego rywalem będzie Piotr Misiaszek. To będzie walka numer 18.
Spokojnie zaczął sobie układać zawodnika Rowiński od pierwszej rundy i
Przypominamy, po walce numer 19 odbędzie się symboliczna półgodzinna przerwa. Tak jest, wszystko się zgadza.
to najwidoczniej dało do myślenia trenerowi z Akademii Boxing, Matyja Boxing Academy.
Po zwodzie każe uderzać prawym,
Ring wolny.
no bo pojedynek zaczął się nam układać pod stronę teamu z Wałbrzycha. Konsekwentnie tu będzie tym pięknie dystansuje to Rowiński, ależ teraz kapitalne zejścia, ależ ma tutaj te ręce, kapitalny zasięg rąk. Zmienił pozycję teraz na Mańkuta. Próbuje zaszachować swojego rywala. Bardzo ładnie sobie ułożył ten pojedynek zawodnik z Wałbrzycha. Kompletnie bez emocji. Stoi, wyczekuje i konsekwentnie bije to, co sobie nakreślił. Czyli na tą chwilę wygląda na to, że ciosy proste. Kończenie jakimś prawym sierpem na głowę. Widać, że nie chce się rozochacać za bardzo. Obawia się tego półdystansu z Babralem. Raczej liczy na to, że on gdzieś tam wpadnie pod tą prawą rękę, którą cały czas przygotowuje. Bardzo dobrze korzysta z tej lewej ręki zawodnik z Wałbrzycha. No z upływem czasu coraz pewniej się czuje tutaj Rowiński w ringu. Zobaczymy, czy się może rozochoci na jakieś szturmy w kierunku zawodnika z czerwonego narożnika. Czy raczej będzie konsekwentnie ustawiał sobie tą walkę lewym prostym. Na pewno po dwóch rundach spokój, długie ręce Rowińskiego ustawiły nam tą walkę od początku. Zszachował rywala, można powiedzieć.
Moi drodzy, nasze Grand Prix Małopolski w boksie to również szansa, aby Nawiązać kontakty sportowo-biznesowe, także pozdrawiamy serdecznie tych, którzy dzisiaj jako sponsorzy, partnerzy czy prezesi firm i Małopolskiego Związku Bokserskiego, także wizytówka odebrana od naszych przyjaciół z Dolnego Śląska.
Bardzo mądry boks w wykonaniu tego zawodnika. Nie pcha się też w jakieś niepotrzebne wymiany. Od początku
I see you. Ring wolny.
gra w swoją grę, w której czuje się, jak widać, jak ryba w wodzie.
Runda trzecia.
No a teraz, nie mając nic do stracenia, ruszył Babral. Odepchnięty teraz Babral, nie będzie liczenia. Ale raczej poradzi sobie z tymi atakami Rowiński. Proszę zobaczyć, kapitalny zasięg rąk. Lewy, prawy sierpowy, lewy, lewy, prawy sierpowy. Odchylenie, odejście. No, jest dzisiaj nie do trafienia zawodnik z Wałbrzycha. Spychał, spychał ciosami prostymi Babrala. Konsekwencje mamy tutaj przedstawioną na ekranie w postaci liczenia. I jeszcze kolejny lewy, prawy, prawy sierpowy. Próbuje urwać głowę zawodnikowi z Matyja Boxing Academy. Kapitalny prawy prosty teraz dochodzi. Znowu zamknął swojego zawodnika. Proszę zobaczyć, jaka seria. Stoi sobie w dystansie, gdzie czuje się bezpiecznie. Już tylko teraz chodzi jak taki myśliwy, który chce upolować swoją ofiarę którymś z mocnym ciosu, ale kończy się nam ta runda.
Koniec rundy, koniec walki. Brawo panowie.
Kończy się ten pojedynek. Nie będzie kolejnego liczenia,
Walka 17 za nami. Przypominamy, po walce numer 19 pół godzina przerwy obiadowej.
ale zaskoczenia w postaci werdyktu chyba raczej też nie będzie. Na razie te pojedynki sędziowskie punktowane bez większych kontrowersji. Zobaczymy, jak się to będzie miało do końca imprezy.
Panie i panowie, walka numer 17. Jednogłośnie na punkty wygrywa narożnik niebieski Aleks Rowiński, Kaczor Boks Team Wałbrzych.
Jednogłośnie na punkty. Rowiński zdominował lewym prostym od początku.
15-latek, kadet, brawa również dla jego rywala Mateusz Babral.
Zimna głowa zawodnika z Wałbrzycha.
Brawo, Mati. Piękne gesty podziękowania po zakończonej walce.
Nie dał sobie zrobić krzywdy w żadnej z rund. Gdzieś na początku trzeciej jeszcze tam próbował Babral, ale taki spokój i opanowanie od pierwszej do ostatniej minuty między linami.
Mati Głowa poprowadzi kolejny walkę.